Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za 4 dyszki. Dziś mamy Jadę do Vegas, krzyżówkę XXL, walizkę pieniędzy, Lucky Day'a, pensję, krzyżówkę za trójkę, szczęśliwe linie i Super 13. Zapraszam serdecznie na dzisiejszy odcinek. Super 13, numer 78. No i tutaj pusto. Szczęśliwe linie, 46. Gwiazda truskawka pik. Księżyc gruszka tęcza. Wiśnie serce garnek. Trefl krab winogrono. Korona złoto sakwa. Cytryna śliwka podkowa. Słońce ananas. Jabłko dzwon. No i tutaj pusto. Zostało po jednym symbolu. Krzyżówka numer 80.
IFNA, DHZP, UJRYS, KMLEO. No i tutaj pusto. Kontrolne różne. Pensja numer 48. 13 i 28, 14, 27, 7, 26 i 11. Tutaj pusto. Lucky Day. Numer 46. 39, 41, 52, 51, 24, 23, 59, 19, 38, 56, 28, 16, 35 i 43. Tu pusto. Walizka pieniędzy. Numer 7. 23, 13, 49, 33, 46, 28, 52, 35, 21, 11, 17, 45, 55 i 31. Tutaj pusto. Jadę do Vegas, numer 9.
Karo, wiśnie, palma, pik, kawa, kawa, karo, gwiazda, gwiazda, korona, gwiazda, trefl, garniec, wiśnie, palma, trefl, trefl, kawa, melon i wiśnie. Tutaj pusto. I zostaje krzyżówka XXL z numerem 21. UALMJB. PKW TDV. HECYIS. No i wychodzi, że przegrana krzyżówka, mnożnik był razy 3, w bonusie było 40, a kontrolne są T i B. Także tutaj pusto. Podsumowując dzisiejszy zdraping, za 4 dyszki wpadło równo 0, także nie ma co liczyć. Dzięki za oglądanie, miłego dnia i wysokich wygranych. Na razie, cześć!